Wczorajszy traf tego oto pana wzbudził dość sporo kontrowersji i myślę, że jest to dość ciekawy temat do porozmawiania. Dodatkowo widzowie, jak wiadomo, na YouTubie działa algorytm, dlatego łapka w górę, jak wbijemy z 2000, to jutro wieczorem zrobimy streamka, na którym ogrywamy drafty. Ja dzisiaj te drafty trochę pogram, żeby były paczki na jutro. Oczywiście subujcie kanał, walczymy o 90 tysięcy. Piszcie w komentarzu, czy już gracie w ogóle FIFA 22, czy dopiero kiedy tą FIFA dostaniecie. I bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Słuchajcie, na starcie tego materiału chciałem porozmawiać o kwestii takiej jak wasze ostatnie komentarze właśnie pod materiałem, gdzie trafiłem wymiennego Neymara. Tutaj pojawiały się komentarze pokroju, a potem narzekanie, że gra szybko umiera. Jeszcze nie ma premiery gry, a ten już ma taki skład. Co to jest za granie, jak się wszystko ma od razu? I to jest dla mnie w ogóle abstrakcja, że muszę tłumaczyć takie rzeczy, ale myślę, że warto, chociażby dla tej części użytkowników, którzy gdzieś mnie aktywnie śledzą. Słuchajcie, moi drodzy, w moim przypadku jest to czysta inwestycja w kanał, po to, abyśmy mieli jakiekolwiek szanse walki z większymi streamerami z FIFA. Nie oszukujmy się, gdybym grał czyste RTG, nie miałbym paczek, nie miałbym lepszego składu, jestem pewny, że oglądałyby te streamy przynajmniej 50% mniej ludzi, bo wszyscy by poszli, nie wiem, do Kamyka, czy tam do jeszcze innych jakichś streamerów, do Castro, którzy otwierają miliony paczek, bo po prostu to jest ciekawsze do oglądania i nie dziwię się absolutnie. Także ja po prostu w tym roku to potraktowałem jako inwestycja w kanał, która mi się na pewno zwróci. Też jeszcze nie kupiłem tych FIFA Pointsów aż tak niesamowicie dużo jak inni. Oczywiście troszkę na nie wydałem, ale to już mniejsza rzecz, ponieważ traktuję je, tak jak mówię, inwestycje czysto w kanał i trochę nie zgadzam się z wami, dlatego też trochę nie rozumiem komentarzy pokroju, że narzekam później ja, że gra szybko umiera, no bo co ma piernik do wiatraka? To, że gdzieś tam zainwestowałem te parę złotych w FIFA, to nie oznacza, że przeze mnie automatycznie gra umiera. Bardziej to jest skierowane dla twórców gry, czyli EA Sports, która daje wcześniejszy dostęp graczom, już nie mówię tam, że streamerom, youtuberom, do tego, żeby mogli właśnie w taką fifkę wcześniej pograć. Ja naprawdę, nawet gdybym ja dostał dostęp wcześniejszy do FIFA, to absolutnie chciałbym i nadal bym wtedy mówił, żeby wszyscy jednego dnia dostawali dostęp, tak jak kiedyś, bo uważam, że jest to mega słabe, że niektórzy właśnie do tej gry mają wcześniejszy dostęp. Okej, rozumiem absolutnie sam fakt, że są streamerami i gdzieś tam boostują tą grę, reklamują ją, no ale jednak mimo wszystko ja wciąż pamiętam te czasy, gdy wszyscy zaczynali w jednakowym dniu i moim zdaniem były o wiele lepsze to czasy. I też kurczę, no rozumiem wasz ból, bo niektórzy streamerzy, mówię, widzicie, trafiają takie karty niesamowite, wy jeszcze gdzieś tam nie zaczęliście gry, może dostaniecie fifkę dopiero na święta, a tam niektórzy już jakieś Ronaldo, Nazario trafione karty.
Ale chciałbym wam powiedzieć, że gdybym ja był casualowym graczem, a nie youtuberem, nie zainwestowałbym w tą grę nawet złamanego grosza. Wolałbym również grać RTG i bawić się tą grą, aczkolwiek ja mówię, ja to wszystko traktuję jako content, te pieniądze mi się zwrócą, to jest, wiecie, tak jak inwestycja, niektórzy inwestują w bitcoina, im się to raczej nie zwróci, no ale mi raczej się powinno zwrócić. Kolejną kwestią, jaką chciałbym poruszyć, to temat ustawionego dropu i to, że youtuberzy mają podkręcony drop. I tutaj sensacja, ponieważ zgadzam się z tym, ale nie, że youtuberzy mają podkręcony drop czy streamerzy, ale wszyscy mają podkręcony drop, co zresztą możecie zobaczyć, że naprawdę większość ludzi trafia niezłe karty i ja wiem, czym to jest spowodowane, co myślę, że wie każdy, oprócz może tych młodszych widzów, którzy nie są niektórych rzeczy świadomi, ale to jest po prostu czysty marketing ze strony EA. Ponieważ teraz możemy sobie kupić EA Play za 5 zł i nawet nie musimy grać w tą grę wcześniej, nie musimy mieć jej kupionej, możemy po prostu wejść i sobie zagrać te 10 godzin, spróbować, jak ta gra wygląda i po tym czasie możemy, nie wiem, trafić jakąś rewelacyjną kartę, która przekona nas do tego, abyśmy w samej grze zostali. Możemy sobie pooglądać influencerów, którzy właśnie robią streamki z tej gry i trafiają niesamowite karty, co nam w głowie może utkwić. O kurczę, może ja też kupię tą FIFA, może ja też coś dobrego trafię. Pamiętajcie, to jest czysty zabieg marketingowy, dlatego uważam, że obecnie przed samą jutką premierą gry naprawdę większość graczy, ale nie większość graczy tych właśnie, którzy nagrywają na YouTube'a, tylko wszyscy mają ten dropik podwyższony. Takie jest moje osobiste zdanie. Ja wiem, że znajdzie się osoba z komentarza, która napisze, że nie wiem, wydała jakieś FIFA pointsy i absolutnie nic nie trafiła, no bo tu nie ma jakiegoś, kurczę, wiecie. To, że jest jakiś ten drop podwyższony, to nie oznacza, że wszyscy się na niego załapią. Po prostu każdy ma większą szansę na to, aby trafić obecnie coś lepszego, ze względu na to, że premiery gry jeszcze nie ma i to jest po prostu zwykły chwyt marketingowy tylko i wyłącznie po to, żeby niektórzy jeszcze, którzy się nie zdecydowali na kupienie tej gry, zrobili to. Jeżeli chodzi o tytuł tego odcinka, to ten skład zobaczyłem na Facebooku Kartomanii i zobaczcie to, dnia trzeciego ktoś już popierdziela takim składem, który jest warty 15 milionów coinsów i powiem wam, że w tym momencie to już jest troszeczkę dziwne. Znowu nie wyłączyłem subów, ale Iza, dzięki właśnie, że zostawiłaś. I co jest najlepsze właśnie, że tak oficjalna premiera gry jest 1 października bez żadnych EA Playów, bez żadnych tutaj wersji Ultimate. Zwykła premiera jest 1 października i pomyślcie sobie, że niektórzy już taki skład mają i to mimo wszystko, to co powiedziałem wcześniej, jest dla mnie troszeczkę mocne, no bo come on, to już jest dla większości graczy endgame'owy skład o wartości obecnie, odświeżmy jeszcze, 16 milionów coinsów, no tutaj już zaokrąglając, ale przy takich stawkach to naprawdę bez różnicy. I tym samym dość dziwnie rynek się zachowuje w tym roku, moi drodzy, bo mimo wszystko ja trochę tych FIFA pointsów wydałem, ale to, co wydali inni, to jest kosmos. I zobaczcie to, obecnie na tym etapie gry Neymar w FIFA 21 kosztuje 840 tysięcy, a w tym roku 790 tysięcy. Oczywiście ta cena to jest wiadomo, tutaj nie ma o czym mówić, ale nie zmienia to faktu, że Neymar na tym etapie gry naprawdę jest tani, bo chociażby zobaczmy, jaka cena była za Neymara w premierę w tamtym roku było to milion coinsów około. No myślę, że ta cena troszeczkę skoczy jeszcze i rzeczywiście ten Neymar po milion coinsów będzie na Xboxie chodził. No mam taką nadzieję, bo w tym roku rynek zachowuje się naprawdę dziwnie, więc jestem też ciekawie nastawiony, bo w tym roku nie zapominajmy jedną rzecz, że na początku to jednak streamerzy, czy też ci ludzie, którzy mieli po prostu dostęp do FIFA wcześniej, ustalali ceny kart, no bo od nich się wszystko zaczęło. Wiadomo, że później gracze ten rynek rozruszają, ale to właśnie streamerzy zaczęli po prostu ten rynek regulować, jeżeli chodzi o ceny. Jest to, moi drodzy, absolutny rekord. Ani na początku FIFA 21, 20 czy 19 nikt nigdy aż tak potężnego składu jak właśnie ten nie miał. Także jest to rekord. Czy ta gra zmierza w dobrym kierunku? Moim zdaniem mimo wszystko nie. Pamiętajcie, ja jestem mimo wszystko po części takim trybikiem w tej machinie, content creatorem, który po prostu musi stworzyć coś, co sprawi, że przyciągnę uwagę ludzi. No niestety, na zwykłym RTG tego bym nigdy nie zrobił. I mimo wszystko jestem tak jak Lady Pank śpiewał, tylko pionkiem w grze i kółkiem w maszynie. Nie mam nic do poradzenia, moi drodzy, po prostu staram się, aby ten kanał jak najbardziej rosnął. I wiem, że po prostu taki zabieg jak kupno FIFA Pointsów jest niezbędny. Też jestem fanem grania w taki sposób, żeby po prostu wszystko zbierać od zera, ale myślę, że w tym roku chcę spróbować po prostu tej drogi z FIFA Pointsami, zobaczyć, jak ta gra będzie pod tym względem wyglądać. Jest to mój pierwszy taki rok w życiu, dlatego jestem tak dziwnie do tego wszystkiego nastawiony. Ja wiem, że PLKD chociażby będzie grał te RTG, ale nie ma szans, żeby w Polsce ktoś robił takie liczby jak właśnie Damian na RTG. Nie ma po prostu takiej możliwości. No dobra, może trochę lachu. Nie chcę się tym materiałem jakoś za bardzo wybielać i tak dalej. Po prostu chciałem wam pokazać, dlaczego podjąłem takie kroki jak chociażby inwestycja w tej FIFA Pointsy. Chciałem wam uświadomić, że ten drop nie jest ustawiony tylko i wyłącznie dla streamerów czy youtuberów, bo jej nikomu nie daje żadnych specjalnych dropów. Po prostu wszystko jest kwestią szczęścia, moi drodzy. I po prostu teraz wszyscy moim zdaniem ten drop mają podwyższony tylko i wyłącznie w kwestiach marketingowych. Myślę, że on drastycznie zmaleje z premierą FIFA. Tak przynajmniej mi się osobiście wydaje. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie na ten temat, bo ja chętnie z wami podyskutuję. Tak wiecie, po prostu ja wiem, że dużo jest osób młodszych, które nie kumają niektórych rzeczy, ale myślę, że są też osoby starsze, z którymi chętnie podyskutuję, jak i z tymi młodszymi właśnie w komentarzach. Pamiętajcie, ja jestem tutaj, żeby, nie wiem, po pracy, po szkole dostarczać wam fun z gry. Takich streamerów, youtuberów jest naprawdę mało, to jest taki malutki odsetek 1%, więc nie ma się tutaj co obrażać, co, nie wiem, fochać na youtuberów, dlatego że mają lepszy drop czy inwestują w tą grę, bo moim zdaniem jest to bezsensowne, praca jak każda inna. I to tyle, co chciałem powiedzieć. Piszcie śmiało te komentarze. Dzięki za dzisiaj. Marek Mostowiak. Ja też fryzurę sobie robię na Marka Mostowiaka. Do usłyszenia.